Cześć, witajcie wszyscy, a szczególnie nowi subskrybenci, którzy trafili tutaj dzięki filmowi o nurze białodziobym i puszczyku uralskim. Jeżeli jesteście na tym kanale dla ptasiego kontentu, to super trafiliście, bo ptaki są w prawie każdym odcinku. A utworzyłam też specjalną playlistę nazwaną Ptasie Wyprawy i ona jest dla tych odcinków, które są w całości poświęconych obserwacjom ornitologicznym. A na tym kanale poza ptakami pokazuję też moje i Michała i Mańka życie na przedmieściach Wrocławia, nasze spokojne chwile tutaj w domu, trochę gotowania. Mamy też Rodos, ogródek działkowy, więc jest trochę kontentu ogrodniczego. Co prawda teraz jest zima, więc jego jest mniej, ale na wiosnę będzie więcej. Mamy kampera, więc będzie latem dużo wyjazdów po Polsce <laughs> i nie tylko. I jeszcze też konno, Michał jeździ konno, więc trochę takiego jeździeckiego kontentu. A dzisiaj mamy wyprawę na pluszcza. Jedziemy z Wrocławia trochę pod Świdnicę na zaporę nad Jeziorem Bystrzyckim, bo tam kiedyś były raportowane jako lęgowy pluszcz. Nigdy go w Polsce jeszcze nie obserwowaliśmy, widzieliśmy go tylko w Estonii. To jest takie skrzyżowanie, <laughs> powiedzmy, jakiegoś wróblaka i kaczki, bo to jest jedyny ptak śpiewający, który umie też nurkować. On sobie umie chodzić pod wodą, czepiając się dna. Potrafi wytrzymać 30 sekund pod wodą i <laughs> zejść na głębokość 1,5 metra. Jest to taki mały, tłuściutki, <laughs> się wydaje, że tłuściutki, bez okrąglutki ziomuś. Cały czarny, taki brązowy, z białą plamką tutaj na podgardlu. Tutaj wkleję Wam oczywiście zdjęcie dla prezentacji. Mam nadzieję, że uda nam się znaleźć tego małego słodziaka. Ma dzisiaj padać śnieg, ma być deszcz, ma być mróz, więc ciepło się ubieramy. Zabieramy cały sprzęt i jedziemy w nowe dla nas miejsce, szukać dla nas nowego gatunku, a więc trzymamy kciuki, bo znowu taka dzika wyprawa w nieznane. A jeszcze zanim wyjedziemy, to obowiązek każdego dokarmiacza ptaków codziennie rano sprawdzić, czy nie trzeba sypnąć sikorą. Widzę, że wszystko zjadły, także jeszcze trochę ziarenek im dosypię na dzisiaj.
Niestety nie możemy podejść pod samą zaporę, bo jest to teren elektrowni, jest tam zabroniony wstęp. Tutaj mamy takie sztuczne progi, więc raczej tutaj nie będzie pluszcza i będziemy teraz jechać w dół rzeki. Tutaj też na razie nie widać pluszcza. Normalnie wysiedliśmy z auta na drugiej miejscówce i nie zajęło 30 sekund, a chłopacy już wypatrzyli dwa pluszcze. Michał właśnie do was nagrywa. Także super. Wyprawa udana. Pluszcze, które obserwujemy, zachowują się bardzo ciekawie. Tworzą chyba parkę. Wykonują jakby ala taniec. Znaczy pluszcze zazwyczaj podrygują, ale tutaj widzieliśmy wyraźnie, że one do siebie podrygiwały i tańczyły. A oprócz tego znoszą jakby materiał na gniazdo. Tutaj na boku są jakieś takie mchy, trawy i właśnie zabrał trawki do pyszczka i widzieliśmy, jak przeleciał, nawet zrobił taką bańkę w powietrzu i poleciał dalej wzdłuż strumienia i sobie tak przelatują, gromadzą ten materiał na gniazdo, bardzo ciekawe. A tu witajcie na zaporze, z której jest smutny widok. Zobaczcie, ile śmieci tutaj się nazbierało. A za miesiąc tu będziemy z Michała pracy spać w domku nad jeziorem. Chociaż teraz widzę, że to jezioro takie średnio malownicze. Ale wtedy też mam nadzieję wam nagrać dużo materiałów o pluszczu, skoro już go tutaj znaleźliśmy. Nie wiem, czy to niebieskie, to nie będziemy właśnie wynajmować cały taki domek, jakiś wielki miał być.
Podjechaliśmy na Kostomłoty, na tutejsze pola. Możecie zobaczyć na nagraniu, że wcześniej byliśmy na Witoszówce i tam okazuje się, że jest mało wody, nie było w ogóle mew, więc stamtąd szybko pojechaliśmy. Podjechaliśmy na wysypisko śmieci, ale tam też nie było żadnych mew. I tutaj pamiętałam, że na Ornito były dodane ta nie poczeszcza, tylko rzepołuchy. I chcieliśmy właśnie sprawdzić, czy może się trafią. Chodzimy tutaj od godziny ponad po tych polach, ale rzepołuchów nie było, za to widzieliśmy ogromne stada saren, po 60 sztuk i tak chyba z 10 takich stad wielkich. Oprócz tego zająca, 3 sztuki. Jeden mnie tak wystraszył, po prostu prosto pod nogi mi wskoczył jak bażant. I co jeszcze? Aha, srokosz, pustułeczka. I tutaj jeszcze chodziły słuchy, że może się pojawić dżemlik gdzieś w tej okolicy, ale nie mieliśmy dzisiaj szczęścia. Mimo wszystko wyprawa super udana, no bo pluszcza zobaczyliśmy. Był to Michała 200 gatunek, także Michał, gratulacje. Ale mam już tak zmarzniętą twarz, przepraszam, że to tak dziwnie wygląda, ale już nawet nie mogę nią ruszać, bo to któraś godzina w terenie. I mimo tego, że nie było deszczu, to jednak troszkę zimno. Mam nadzieję, że ta wyprawa Wam się bardzo podobała i pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał i widzimy się na kolejnej ptasiej wyprawie. Nie mam pojęcia jakiej, bo nie mamy nic zaplanowane.